Cześć siemanko, z tej strony Adam i witam was w nowym odcinku na tym kanale. I dziś zapraszam was na kolejną wyprawę. Tym razem opuszczony budynek w środku lasu, niedaleko lotniska oraz zabudowań TRNC, o których już nagrywałem wcześniej odcinek. Tym razem, z tego jeśli się nie mylę, to są to zabudowania, budynek jakiś oficerski albo bardziej nie te oficerski, co jakiegoś zarządzania TRNC. Tak jak widzicie. Nie wiem, ile się uda zwiedzić. Jestem sam na wyprawie. Tak, dobra, lampa. Jest lampa. Jest lampa, dobra. Można. Okej. No to pierwszy budynek wygląda tak. No taka trochę opustoszała, przyznam, ruinka. Tutaj tak jakby po jakichś kominach albo czymś. Przechodzimy dalej. No dobra. Kolejny jakiś pokój. Zobaczcie, że jest sufit taki murowany, jakby się dało może dostać dalej, nie wiem. To jest taki totalnie pusty, nie ma nic. Jedziemy dalej, spojrzymy od tej. Okej, tu się nawet nie da wyjść, to idziemy gdzieś indziej. Może nam się uda gdzieś wyjść, coś zobaczyć więcej. Aha, no okej. Dobra. Czy jest taki malutki budyneczek? Wydawało się, że będzie coś większego. Tak szczerze, no tak mówię, dwa pokoje. Próbuję coś jeszcze znaleźć, ale nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. O, tu jeszcze jakieś wejścia. Oho. Coś się tu zapowiada ciekawie. Szczerze. Ale nie wiem, co to jest. Aha, dobra. To jest po prostu podłoga już się rozpada i jak widzicie jest na takich metalowych podporach położona. Tutaj są otwory. Jakby to, nie wiem, jakaś kotłownia czy coś było. Nie wiadomo. I tu kolejny. Też tak jakby kotłownia, też są otwory. Po rurach tak jakby. I tu jakieś wystające rury. Inne elementy. Okej, to jeszcze raz tak szybko już przejdźmy ten budynek. O, tu zobaczcie, jest dużo wyżej w tym pomieszczeniu niż w innych. Jest też inne echo od razu. To jest dużo większe echo w tym pokoju niż w innych.
Nie wiem, jak mikrofon oddaje, ale możliwe, że słychać lekkie z samolotu ruchy, ponieważ jesteśmy bardzo blisko lotniska Bemowo, dokładniej rzecz mówiąc lotniska Babice, no, na którym startują m.in. LPR-y. I tak wygląda ten budynek. Podejrzewam, że jest to budynek po TRNC. Tutaj, jeśli nie mylę się tego, co wyczytałem, to było to centrum dowodzenia. Tutaj dowodzili wszystkimi stacjami, o których już wcześniej nagrywałem. I tak to wygląda. Ok, jesteśmy jeszcze na drugiej lokacji, którą znalazłem podczas chodzenia po lesie. Jest to taki budynek mocno już zarośnięty. Nie wiem, ile na kamerze widzicie, postaram się go wam jak najbardziej przybliżyć. I właśnie tutaj nie wiadomo, co to jest, ponieważ, co ciekawe, tam prosto już jest lotnisko, a tutaj jest takie niewinne coś. I zaraz wejdziemy do środka i wam je pokażę. Na razie widzicie, jest z zewnątrz. Okej, ale dlaczego tak słychać te helikoptery? Ponieważ tutaj obok jest lotnicze pogotowie ratunkowe i helikoptery cały czas mają, helikopter dokładnie, jeden widać, ma cały czas włączone śmigła, więc robi duży hałas przez cały czas od nagrywania. Okej, wchodzimy do środka. Mam nadzieję, że mi nic tu nie pogryzie zaraz. Nie byłem tu jeszcze. Aha. Dobra, oby się to nie zawaliło zaraz tylko. Tak. Okej. Pozwólcie, że się nie będę tu wciskać, tak szczerze. Nie jestem aż tak wysoki. Spróbuję tu jeszcze podejść od drugiej strony. Pokażę wam. O, mam nadzieję, że coś więcej widać teraz. Przejdziemy się jeszcze do końca. Okej. No i tak to wygląda. Dobra. Tędy nie wejdę, muszę wrócić tą samą drogą, którą przyszedłem.
Ale czemu właściwie tak dużo wspominam o tym lotnisku? Ponieważ ono jest całkiem ciekawe, ponieważ w trakcie wojny to cały czas jest tak naprawdę to lotnisko wojskowe, ale wtedy tutaj wstęp miały tylko osoby upoważnione. W tym momencie już nie tylko osoby upoważnione, ponieważ mają tutaj także wstęp osoby aeroklubu i różnych takich innych rzeczy zajmujących się lataniem. Tak? I mam dla Was kilka ciekawostek. Między innymi ciekawostką jest to, że podczas wojny lądował tutaj Nikita Chruszczow oraz inne też bardzo ważne osoby. Kolejną ciekawostką jest to, że jeden z pasów, który kiedyś służył do startów, teraz jest częścią ulicy. Okej. Jeszcze jedna ciekawostka. Później na razie tu się spróbujemy dostać. Okej. Dobra. I tak to wygląda ogólnie. No, taki korytarzyk. Nie wiadomo, do czego służył. Najpewniej tutaj kiedyś stała dalsza część budynku, no której już teraz nie ma. Okej. Jeszcze jedną ciekawostką jest to, że inne uliczki tego lotniska są teraz normalnie częściami uliczek na osiedlach tutaj na Bernerowie. I oto w takim miejscu kończy się wyprawa po opuszczonych budynkach, najpewniej pozostałościach po transatlantyckim, po TRNC.